Ależ się pięknie zazieleniło, no jest tak zieleniutko. Zdarza się i tak, że trzeba gdzieś tam zawrócić. Bo ścieżka się kończy, że tak powiem, nigdzie. Ale że co, k***wa? Że przez to mam się przetargać? Trzeba tak to zrobić, Piotruś.
No. Ja to tak potrzymam. Przynajmniej będę się starał.
Ja cię nie pierdolę!
Uwaga na nogi. A ty żeś którędy pojechał, kurwa? Tędy. He? Jakże się tu kurwa... Największy się przycisnął, ja pierdolę.
Ja jestem kurwa mocno poszedłem, jak prawdziwy dzik. No takiej przeprawówki przy rzece to chyba jeszcze nie robiłem szczerze. Słuchajcie, wjechaliśmy w takie krzaki. No, że nie było wyjścia, musieliśmy się zawrócić. Znaczy nie zawrócić w zasadzie. Znaleźliśmy na piechotę. Pawełek znalazł wyjazd. Kawałek pagórka trzeba było przejechać. I żeśmy wyjechali z tych krzaków. Uwaliliśmy tam dobre 30-40 minut. No ale już żeśmy znaleźli ścieżkę. Znaleźliśmy już jakiś kamping.
Także już zmierzamy w tamtym kierunku. Nie tracąc zbytnio czasu, zrobiła nam się 17:30. A jeszcze trzeba zajechać do sklepiku, coś pokupować, rozbić namiociki oczywiście, obozowisko zorganizować. I słuchajcie, dojechaliśmy, koniec pierwszego dnia, przejechaliśmy coś ponad 230 km. Zacnie było, fajnie było. Teraz rozbijamy namiociki
Teraz to nie pomyliłeś kolejność.
i biwakujemy. A tutaj już otworzone jest coś, żeby tak nie każdy wiedział, ale żeby nie było widać. Znaleźliśmy taki obiekcik. Jakaś stadnina koni mała, ale wiatka jest. Także jakby padało, to jest gdzie posiedzieć. Sprzęcik troszeczkę ubrudzony tylko, nie ma tragedii. Sakwy się sprawdziły. Nie urwały się, także jest ok. Kiełbaski już pieczemy. Miejscóweczka w porządku. Tutaj mamy nasze obozowisko, namiociki porozkładane. Także smażymy kiełbaski i coś tam co nieco sobie spożywamy. Ale co, to wam nie powiem. O. Że zdjęcie chcesz, Piotrunia? Słuchajcie, pogodę mamy równie pyszną jak wczoraj. Naprawdę jest zacnie. Majówka rozpieściła w tym roku i to tak fest. Od jakiegoś czasu jedziemy już w Świętokrzyskim. Mamy tutaj bardzo fajne, szybkie szuterki. Błota malutko, sucho jest, naprawdę sucho, więc błota jest bardzo mało, bym powiedział. I wczoraj, dzisiaj w zasadzie czyste motory, to aż wstyd. Piaseczek się pojawił, a my lubimy piaseczek. Nawet bardzo lubimy piaseczek.
Jak wiecie, ostatnio niestety, ale udało mi się wywrócić w rzece, więc troszeczkę mam uraz psychiczny. Do betonów oczywiście, nie do rzeczek. Ale tutaj nie było glonów, więc pełen light. O proszę, jakie błotko. Słuchajcie, kończymy dzisiejszy dzień. Przejechaliśmy coś koło 200 km. Bardzo fajne ścieżki, szczególnie w Świętokrzyskim. Dojechaliśmy gdzieś pod Końskie. Znaleźliśmy jakąś agroturystykę. Bardzo fajny obiekcik. Mega fajny gospodarz. Naprawdę zacnie, nawet balia tutaj jest. I śpimy w stodole w ogóle, żeby było jeszcze śmieszniej. Siemanko kolejnego dnia. Gotowi do drogi, spakowani. Zmieniliśmy troszeczkę opcje i polecimy sobie kawałek tetem. Tak dla odmiany.
Zawór mi puszczał, wiecie?
Wbiliśmy na teta na wysokości Kielc mniej więcej, od strony północnej i kierujemy się w stronę zachodnią. Szkoda, że tu nie jedzie z nami pociąg. Uwielbiam to podróżowanie z pociągiem wzdłuż torów.
To muszę wam powiedzieć, że bardzo fajny ten tecik. Bardzo, bardzo fajny. O kur... No i mamy na trasie pierwszych spotkanych rajderów. Innej grupki niż my. Dobrze, dobrze, niech każdy korzysta z tej majówki, bo naprawdę w tym roku okazała się mega torpedą. 300, 300 i jakaś BMK. O, i kolejny brodzik. Uuu, głęboko. Musimy troszkę uważać, jechać bardziej po prawej stronie, no bo jak wiecie, na tecie może ktoś jechać z drugiej strony, no i nie zawsze widać, co jest za winklem, więc lepiej jechać bezpiecznie. Jak się nie widzi, co jest za winklem, to po prostu wyhamować troszkę. Nigdzie nam się nie śpieszy, mamy dużo czasu, więc jak zawsze w każdym filmie wam mówię, bezpiecznie do celu, to jest najważniejsze. Grzecznie przy ludziach. Dzień dobry! Gałęziami po łbie! Dzień pomalutku zmierza ku końcowi, niestety. Każda przygoda kiedyś się zaczyna i kiedyś niestety musi się skończyć. Jednego z kolegów zostawiliśmy koniec polu, a my we dwóch jedziemy dalej. Przejechaliśmy część po czarnym, żeby sobie troszeczkę skrócić. Niedaleko już mamy do domu, jakieś może półtorej godzinki, może dwie.
Dzień dobry, dziękujemy. I już widziałem pomarańczowego słupeczka. I już będą lali czarne, już będą lali. Słuchajcie, będziemy już pomalutku kończyć tego vlogaska. Jesteśmy już naprawdę niedaleko naszego kwadratu. Majóweczka no mega udana, przez pogodę przede wszystkim. Towarzystwo doborowe. Tecik mnie naprawdę fajnie, pozytywnie zaskoczył. Co prawda może za 100 km żeśmy zrobili tego teta, ale mimo wszystko czapki z głów dla Mirka i Piotrka, którzy opiekują się tymi ścieżkami. Ścieżki, którymi jechaliśmy w większości, to były autostrady ratsowe. Część ścieżek Pawełek narysował. Tą na przykład, którą wracamy. Zachęcam do zapoznania się z Fundacją RATs, poczytania, o co w tym wszystkim chodzi. Mówiłem wam już niejednokrotnie, ale zachęcam do czynnego udziału w tym projekcie, bo jest naprawdę fajny, jeśli ktoś lubi pojeździć po takich polnych ścieżkach. Więc jeszcze raz dzięki za oglądanie. Pozdrawiam was bardzo serdecznie i do następnego. Tschüss!